Coś pięknego. Spójrzcie na to. No nie wierzę. Co jeden to większy. Spójrzcie. Następne dwa. No może te nie są takie wielkie jak tamte. Ostatnie, ale jakie piękne. Proszę bardzo. Nic, wykręcamy. O cholera. O, piękny. Zobaczcie. I teraz tego wykręcamy. Spójrzcie. Spójrzcie, jaki piękny. No Jezu. I następny. Piękny. Je, ale się cieszę. Jezu, z dzisiejszego wypadu. Nic, widzimy się przy następnym grzybie. Tak jak obiecałem, widzimy się przy następnym grzybku. I proszę bardzo. Mamy jednego tutaj. Piękny. I tu jest drugi. Proszę zobaczyć. Duży, jak ręka. Zdrowiusieńki. Nic. Wyrywamy. A może spróbujemy wykręcić. O, jaka długa noga. O Boże. Ach. Piękny. Zobaczcie. O, śliczny jest. I siup do koszyczka. I bierzemy teraz tego. Wykręcamy. Pięknie. O, okazy. Dzisiaj niesamowite. A dopiero jestem pięć minut. Dobrze, widzimy się przy następnym, grzy- następnym grzybie. Siup do koszyczka. I moi kochani, mamy następnego. Też nie mały sobie. Proszę bardzo. Trzeba odgarnąć troszkę. O, jak jeszcze mrówka po nim chodzi. Ładny. Duży. I... A, jest. O, ślimaczko, idź do domu. Co to i to jest? Skąd to tyle mrówek? Piękny. Proszę zobaczyć.
No ha, ładny. Aj. I nie będę się wyłączał. Ała, ała. Bo mam jeszcze jednego. I właśnie do niego idziemy. Tutaj obok jest. Proszę bardzo. Idziemy. Stoi. Czy wy go widzicie go? Widzicie, jaki duży? Piękny. Proszę bardzo. I wykręcamy. A, a pięknie. A. Oj, połamałem mu nogę, ale jaja. O, ślimaczek do domciu. Ale nie to chciałem wam pokazać. W sumie to może i to. Ale mamy dwa grzybki. Tutaj mamy jednego. Tu. Piękny. Zdrowisieńki. I teraz wam pokażę kolosa. Ten do koszyka idzie. I teraz spójrzcie na to. Co tam się dzieje. Widzicie go? Ja cię kręcę. Widzicie go? To jest kolos. Widzicie go? Piękny. Piękny. Ale kolos. Jezu. I przekręcamy. O kurczę. O, oj, oj, oj. Ułamał się. Proszę bardzo. Piękny, duży. I co? I zgadnijcie, gdzie on idzie. Do koszyka. Tak, moi drodzy. Dziś pada, ale grzyby to są grzyby. Trzeba chodzić i zbierać, bo cały rok nie występują. Nic, widzimy się przy następnym grzybku. I pięć metrów dalej, moi kochani widzowie, mamy następnego. Też nie mały sobie. Duży.
Wykręcamy. Ciężko się wykręca takie kolosy, proszę bardzo. Dołek zasypujemy, a grzyb leci do koszyczka. Piękny. Piękny. Aby tak dalej. Nic. Widzimy się przy następnym grzybie. Pięć minut temu byłem tutaj, zrywałem tamtego grzyba. Poszedłem dookoła. Tutaj przyszedłem i proszę, nie zauważyłem, że stoi taki kochany grzybek. Wyrywamy. Przepraszam, wykręcamy. Bo zaraz będą się czepiać. Zasypujemy. Bo jedna pani dała komentarz. Proszę bardzo. Piękny. I wykręcamy. O! Grzybnie. Zasypujemy. I do koszyczka. I widzimy się przy następnym grzybku. Mamy następnego grzybka. Tam trochę, troszkę dalej. Oj, przejdziemy z drugiej strony. No, pełno gałęzi wokół niego. No i wykręcamy. O, jeszcze nie. Opa! Grzybnie zasypujemy i szukamy dalej, moi kochani. Zdążyłem się wyłączyć i włączyłem jeszcze raz. Zobaczcie, moi drodzy. Dwa piękne okazy. Trzy. Zobaczcie. Coś pięknego. No, coś pięknego. I tu mamy malutkiego. Wykręcamy. Opa. Jeden. O. O. Drugi. I trzeci. Patrzcie. Piękny.
Nic, biorę. I co? Do koszyka. Proszę bardzo. I szukamy dalej. To są te grzyby, które zerwałem w ciągu pięciu minut. Ale tylko do lasu weszłem. Tam stoi mój samochód, mój koszyk.